Tak, jedziemy po suma dzisiaj. Zatrzymaliśmy się na CPN-ie, żeby dokupić do łódki gaśnicę oraz apteczkę i opór. Jest dzisiaj ze mną nowy zawodnik, ale to już pokażę wam go na wodzie. Siemano, jesteśmy już na wodzie. Jakieś 4, no ze 4 godziny jesteśmy?
O, będzie koło.
No 4 godziny. Mieliśmy jak na razie jedno wyjście, tylko zero wyjść, nie ma nic. Koniec kwoczenia. No ale próbujemy i dalej zobaczymy, co będzie. No, jeszcze posiedzimy, damy jeszcze chwilę. Jeżeli nie wyjdzie nic, to będziemy spływać, bo tu część łódek pospływała i ludzie mówią, że od 3 dni nie ma kontaktu z rybą. Także skończyła się jętka, można powiedzieć. Skończyła się ryba. Cisza. A jest ze mną dzisiaj kolega mój klasowy,
Elo.
Ochryb. Także walczymy na razie.
Próbujemy cały czas.
Jeszcze z pół godzinki posiedzimy, damy, że tak powiem, czas, ale wątpię, bo tutaj jest no tyle łódek. Tak jak mówiłem wcześniej, pospływali, ale nic, wszystko na zero. Więc Płock okazuje się dzisiaj słaby. No i mają się nasilać, że tak powiem, wiatr, burza, deszcz. Także jeszcze dajemy z pół godzinki i będziemy spływać później. Może, żeby się, że tak powiem, nie okazało, że nie będziemy mogli przepłynąć Wisły. Będziemy musieli w drugim porcie się łódź wciągać na samochód.
Słuchajcie, mam informację. Od nas z teamu chłopaki są dzisiaj na innym łowisku. Ryba im wychodzi, szczupaki wychodzą. U nas jak na razie zero, ale walczymy dalej.
200 km dalej, na innej łódce, na innym łowisku, przygotowujemy sprzęt, kamery, przynęty i ruszamy na szczupaki.
Jest, siedzi, widziałem jak wziął. Czekaj Tomek, ja muszę tak tej zwinąć.
Zobacz, knaga.
No, knaga, knaga. Knaga, knaga. Ta.
Ach, piękny.
Ale się wyłożył.
Kurczę. Mariana miejscóweczka okazała się trafem gdzieś.
Zobacz, jeszcze.
Ale poszedł ładnie.
Kurwa. Człowieku.
Ale wariat.
Dawaj miarkę. Mierzymy go szybko.
Ja tego to... Kurwa.
Daj. Mała ta łódka.
Jest?
Jest. Popłyń.
Ale wszedł?
Ta. Ta. A nie widziałeś jak ten?
Ty. Widziałem go. Widziałem go, a to stamtąd co ja rzuciłem. Dawaj, rzucaj, rzucaj.
No rzucę. W patyki wszedł, wiesz?
Widziałem właśnie, widziałem, że się wyłonił ci.
Wszedł jak w patyki weszło.
Przy samych tataraczkach, ale przy samej tej kępce.
Ta. Ta.
Piękny, ale zobacz jaki jest.
Mała rybka.
Ale jest.
W wodzie ją wypinamy, Tomeczku.
A, on za dziubek jest.
Ta, weź ją strzel tym. Czekaj. Dobra. Czekaj, opuszczę ci trochę. Dobra. Dobra.
Czyń swoje powinno.
Dobra, wypinaj go i lecim dalej z towarem.
Taki to się, można powiedzieć, nie liczy. Nie no, ładny.
Nie, tam 80.
80.
80 tam z plusikiem może mieć.
Pięknie. Mały, mały, mały.
Mała ryba. Mała rybka. Spiął się.
Wziął się?
Tak, teraz wypluł. Szał był piękny, ale to też chyba nie była duża ryba, wiesz, Tomek? Nie. Wiesz, za co trzymał? Za ogon.
No.
Tylko. Tylko i wyłącznie za ogon. Ale wynurzył się, widziałeś? Ale kopnął! Ale kopnął, ja pierdolę! Och kurwa, człowieku, to poczułem. To poczułem już, kurwa. O ja jebie. Wypiął tą. Jak ona się nazywa? Szpilkę. Ale kopnął. O! Zobacz. To była ryba.
To była ryba, tak.
To była ryba, słuchajcie. Ale jakie kopnięcie. Ja pierdzielę. Nie, no to jest metr. No to jest metr. Siedzi? Duży?
Nie, nie.
A, w tatarak. Poczekaj, podpłyniemy, bo oplątał ci się. Ty, spora ryba będzie. Poczekaj, Tomek. Czy jest kotwica wrzucona? Co? Zszedł?
Chyba tak. Oplątał się naokoło, wiesz, tego chuja.
Poczekaj. No to tak jak mi wtedy zszedł.
Ty. Tu wyjebała ryba z brzegu, akurat wyjąłem.
Tak?
Może odprowadzi.
Odprowadził ci, no.
Nie patrzyłem, kurwa, jak to wyjebałem.
Bo trzeba chwilę poczekać.
No wiem, zawsze tak robię przeważnie. Ach, jedziesz w górę, mały, ale jaki waleczny.
Weź kij do dołu, do dołu, bo zrobi ci świecę i się wypnie.
Dobrze, dobrze, niech taki to tam wiesz. Ale go wyczaiłem, ty, ale go upolowaliśmy.
No nie taki mały, 90.
O,
O.
pięknie. O, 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 dobrze, ładnie.
No ty, no to jest metrówa, a nie.
Nie, nie.
Co? No jak nie?
Jest knaga, ty.
Knaga, knaga.
Jest knaga. Na hamulcu.
No. Nie, weź dłuższy przypon mi zrób.
Pięknie.
Ops. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Tak, ale będzie skakał jeszcze.
Zażarł ładnie i za tego i...
Jeszcze będzie skakał już.
Dobra, albo szybko go łapiesz. Gdzie?
O! Puścił. Wypluł. Stoi. A! Nie udało się.
Ja pierdzielę, ale był, dobra, najważniejsze.
Dotknięty, zaliczony.
<laughs> I kiełbasa.
Tomek, jesteś zadowolony?
Bardzo.
Dobry dzień?
Dobry. Bardzo dobry. Miał deszcz padać, nie padał.
<laughs> Było tak gorąco, że mieliśmy trochę dłużej siedzieć, ale się nie da wysiedzieć, nie?
Jest mega gorąco. Tak jest.
Kurna, to jest po prostu masakra.
Parę ryb wyszło, parę ryb się spięło.
No.
A ogólnie dzień zaliczony.
Nie, żerowała ryba, nie ma co, nie można powiedzieć.
Tak jest, tak jest.
Ryba żerowała, jak na tą wodę, to można powiedzieć, że z bardzo dobrym wynikiem spływamy. To, co w ostatnim czasie się działo.
Wszystko, żeby wyszło, to by wyszło ponad 10.
Spokojnie, bez problemu. Albo o, właśnie.
Bo przecież pagaja nie mam, ty jaka płynie.
No tak, a silnik zdjęty. Uważaj, pudełko.
Dobra, dobra, dobra. No.
No łódź już mamy na zewnątrz. Spłynęliśmy. Już i tak mieliśmy, że tak powiem, trudności, nie?
Tak, ciężki był pochód.
Spora fala.
Fala zdarzyła się.
Spora fala. Także już fala idzie i zmienia się, bo ona ciągnie z dwóch stron tak jakby, nie?
Wiatr nasilony.
No. Nawet łódki żeśmy nie mogli, nie? Dobrze tego, bo spływała non stop. Dobrze włożyć na przyczepę. No ale co, pakujemy się. Podobno chłopaki połapali, no ale oni są na innym jeziorze. No. Znaczy oni są na jeziorze, my na rzece, to też jest co innego, tak? No trudno, nie zawsze jest kolorowo, tak? Nie zawsze. Ale walczymy, nie poddajemy się i dalej będziemy walczyć z sumami. Elo. A więc dobra decyzja, nie minęło jakieś 15 minut, jak żeśmy wyjechali. Zobaczcie, co się dzieje. Kurwa mać. To moment będzie w Płocku, nie?
Nadejdzie.
No, dobrze, że żeśmy pojechali do domu, bo mogłoby być nieciekawie dzisiaj na wodzie.
Jak kula.
Zapraszam do subskrypcji naszego kanału WND Fishing Team oraz zaglądajcie na kanał naszego kolegi Pike Hunter. Kolega naprawdę zna się na rzeczy, zna się na wędkarstwie, no i obróbka filmów na bardzo wysokim poziomie. Polecam. Jeżeli byście chcieli coś zobaczyć w naszych filmach, czego nie pokazujemy, o czym nie mówimy, również czekamy na takie sugestie w komentarzach.